13 grudzień 2023. Jesteśmy w szpitalu Matki Boskiej, katolickim, powstałym w 1864 roku. Dziś jest katolickim z nazwy, ale ten ołtarz Matki Boskiej, przepiękny ołtarz Matki Boskiej, widziało tysiące wiernych, tysiące katolików. Widzieli więźniowie obozów. Widział ostatni papież, Pius XII, który był tutaj kilkakrotnie jako nuncjusz papieski Eugenio Pacelli. Odwiedził miasto, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt V 4 lipca 965 roku. Benedykt V urodził się tak jak Eugenio Pacelli, w tym samym miejscu, przy zamku Anioła w Rzymie, w tym samym dniu, 2 marca. Benedykt V 2 marca 915 roku, a Pius Eugenio Pacelli 2 marca 1876 roku. Były to urodziny papieża Leona XIII. Matka Boża wiedziała o tym, objawiając się w Lourdes, objawiając się w Fatimie. Kiedy Eugenio Pacelli otrzymał święcenia biskupie, żeby zostać nuncjuszem apostolskim na Bawarię. Był wyświęcony na biskupa 13 maja 1917 roku. Pius X, polski papież, zapowiedziany przez Anioła Stróża Polski 3 maja w 1863 roku w Przemyślu księdzu Markiewiczowi, zapowiadał polskiego papieża, kuzyna Leopolda Moczygęby, świętego Franciszkanina, który założył 24 grudnia 1854 roku miasto Panna Maria w Teksasie. Było to podziękowanie Matce Bożej za dogmat o niepokalanym poczęciu, który ogłosił 8 Grudnia 1854 roku papież Pius IX, król Polaków w Rzymie, którego przyjacielem był kardynał Czacki. Na jego rękach też umierał 7 lutego 1878 roku. Urodził się nasz święty papież Pius IX. Urodził się 13 maja 1792 roku, kiedy zaczęła się rzeź kapłanów w klasztorze w Paryżu, gdzie kardynałem był król Jan Kazimierz, zlikwidowany 16 grudnia w Nevers, tam gdzie urodziło się dwie polskie królowe i gdzie zmarł otruty, tak jak polski król Michał Korybut Wiśniowiecki. Prawda jest, że Matka Boża jest patronką Hamburga, że w Hamburgu umarł papież święty Benedykt V, że w herbie Hamburga była Matka Boża. A dzisiaj, 13 grudnia 2023 roku, gdzie <laughs> rządy Polski i Niemiec przejęli ci, którzy organizowali powstanie Izraela. No possumus, powiedział polski papież 26 stycznia 1904 roku. Założyciel tych, którzy chcieli założyć państwo Izrael. No possumus. Nie uznali Żydzi Chrystusa jako naszego Pana. My nie możemy uznać. Kościół katolicki nie może uznać Izraela. 13 grudnia w 1707 roku w Krakowie ukazał się Jezus Miłosierny na zakończenie zarazy. W klasztorze Franciszkanów świętego Kazimierza umarło już 5 księży i 7 kleryków. Modlono się do imienia Jezus.
Z obrazu Jezusa Miłosiernego, kopii obrazu z kościoła ku czci Bożego Miłosierdzia, wyszedł Jezus Miłosierny, powiedział dosyć. Było to 13 grudnia 1707 roku. 13 grudnia w 1940 roku do obozu Dachau przywieziono 527 kapłanów, dlatego że to był program przejęcia władzy wydany 12 października 1492 roku w Konstantynopolu przez króla Żydów, zakończony 12 października 2019 roku. Dlaczego Jezus Miłosierny ukazał się 13 grudnia w 1707 roku w Krakowie? Tego dnia w Wenecji regentka Bawarii, urodzona i koronowana w łonie matki na Wawelu 2 lutego 1676 roku, a adoptowała syna króla Armenii, Aretina. Urodził się Aretin w Konstantynopolu 24 czerwca w 1706 roku. Jego potomek Aretin, urodzony w dniu objawienia się Matki, w rocznicę objawienia się Matki Boskiej w La Salette, dziennikarz, publicysta, monarchista. Umieszczono go w obozie KZ Dachau w 1933 roku. Był świadkiem, jak 13 grudnia w 1940 roku do obozu Dachau przybyło 527 kapłanów. Jednym z tych kapłanów był biskup Nowicki, późniejszy biskup chorzowski, a potem gdański, który razem z niezwykłym kapłanem Józefem Zator-Przytockim, który był więziony za to, że był kapłanem 7 lat i 7 miesięcy, ufundowali pomnik 2779 kapłanów w Gdańsku, w Bazylice Mariackiej, gdzie ksiądz Zator-Przytocki zmarł podczas mszy świętej 26 listopada 1978 roku, w dniu ślubu cywilnego Donalda, wnuka Józefa, który się urodził w tym samym dniu, co siostra Łucja, wizjonerka z Fatimy. Także mamy dzisiaj niezwykłą rocznicę. Matka Boża, patronko Hamburga, patronko świętych, módl się za nami.